Cała prezentacja będzie dotyczyła rekwizytów w rzeczywistości rozszerzonej. Właściwie faktu ich istnienia. Jako że z natury jestem troszeczkę filozofem i futurystą, to pozwoliłem sobie popłynąć troszeczkę dalej, dalej i patrzę nie co będzie za rok, za dwa, za trzy, a prędzej co będzie za pięć, dziesięć, piętnaście lat. Bo powoli te technologie już się tworzą. Działasz? E, nie chcę działać. E, dobra. Teraz. Wyobraźcie sobie, że jesteście wszyscy w zamku. Gracie larpa, oczywiście, że gracie larpę, jak większość tej osób. Jesteście w jednym z najpiękniejszych zamków, jakie widzieliście w, w całym swoim życiu. Piękne krajobrazy, winorośl. Dookoła was są ludzie. Ci ludzie również grają. Gdzie na kogo nie spojrzycie, widzicie idealnie stworzone ubrania, wytkane, możecie dotknąć tego materiału. On się wręcz przelewa wam przez ręce, w niektórych przypadkach jest szorstki, ale pierwsze, co czujecie, to to jest no bajka po prostu. Macie ten obraz w głowie? Potraficie sobie coś takiego wyobrazić? Wierzę, że tak, jesteście fantastami. I teraz w tej historii musimy przejść troszeczkę w drugą stronę. Mamy Zenona. Zenon jest robotnikiem, pracuje na budowie. Kto wie, jak wyglądają zazwyczaj osoby pracujące na budowie? Dobra, widzę, że jakaś dziewczyna podniosła rękę. Były teksty? Bo zazwyczaj robotnicy rzucają ciekawymi tekstami w stronę dziewczyn, które przechodzą obok. Zazwyczaj to są dość, no powiedzmy, krępi panowie, którzy cały dzień spędzają na tym, żeby wywalać cegły i budować nasze piękne mieszkania, a potem i tak wszystko trzeba robić na nowo, przynajmniej zgodnie z polską modłą. Co trzeba pamiętać, że mimo wszystko te osoby są krępe, są zwyczajnie duże, nieporęczne, silne i nie mają zbytniej takiej dobrej precyzji chociażby w palcach. Posiadają grube palce, sami zazwyczaj są, no powiedzmy sobie szczerze, grubi. Dlaczego mówię teraz o Zenonie? Bo to wszystko, co sobie wyobraziliście wcześniej, o wiele wcześniej, czyli, a czyli w sumie nie aż tak dawno, czyli cały zamek, wyobraźcie sobie, że Zenon po pracy siada do komputera i projektuje ubrania oraz lokacje. On nie ma umiejętności, żeby zrobić to fizycznie. Nie potrzebuje ich. Ma to piękne urządzenie. I to wystarcza, żebyście znaleźli się w zamku. Czy to jest? Powiedzmy sobie, że tak. Za moment wam pokażę, w jaki sposób.
Wiecie, czym jest Oculus Rift? Oculus Rift jest mm, kontrolerem, który poprzez ruchy głowy wasza postać również rusza daną głową. Przy czym to jest dopiero początek. Pokażę wam filmik, w jaki sposób Oculus Rift już działa. To jest wpierw takie poglądowe. Spogląda za ścianę. To jest jeszcze nic. To jest jak rusza, to jest postać, to jest co widzi. A teraz gra w grę. Jakkolwiek by to nie brzmiało, niedawno mieliśmy Sylwestra. Tutaj, będą, tutaj są wrażenia ludzi, którzy mówią, jak fajnie, jak fajnie jest w Oculus, w Oculus Rifcie, a, i nie fajnie jednocześnie. Z bardzo prostej przyczyny. Czy ktoś z nas miał okazję pobawić się Oculusem Riftem? Pierwsze trzy minuty i chce się żygać. Wyobraź sobie bardzo prostą sytuację. Ja stoję, tak przed wami. Mam założonego Oculus Rifta. Moja postać siada, więc mój widok staje się taki. Ja nadal stoję. Fizycznie. Ja idę, ale przecież ja stoję. Bardzo dziwne uczucie. Więc nic dziwnego, jeżeli w pewnym momencie zostaną zaprojektowane kostiumy. Całe. Nie po to, żebyśmy się poruszali. Bo poruszanie w pewnym momencie stanie się iluzją. Bo poruszanie odczujemy dlatego, że dostajemy bodźce. Wyobraźcie sobie kombinezony, które symulują wam poruszanie, a wy wszyscy stoicie. Wszyscy jak co do jednego siedzicie w tej sali, macie założone kombinezony, macie założone coś w stylu Oculusa Rifta i odczuwacie, jakbyście byli na balu, który stworzył Zenon w wolnym czasie od pracy. Jak wam się podoba taka perspektywa? Bo ja wam mówię jedno, te technologie już są. Nie są jeszcze dobrze rozbudowane, nie są jeszcze mm, idealne. W Oculus Rifcie widać chociażby kratki, bo widać piksele, dosłownie. Ale ile to jest kwestia czasu, żeby to stało się dostępne? Bo dostępne cenowo już jest praktycznie. Oculus Rift kosztuje trzysta dolarów, tysiąc złotych. Większość osób, jeżeli by zaoszczędziła, stać na tego typu sprzęt. Więc te technologie za pięć dziesięć lat? Spokojnie. Kto tworzy stroje larpowe? Ile trzeba się namęczyć? Rzućcie dzień, tydzień, miesiąc.
Gotowy, prawda? Ale możesz też e, całkowicie z inspiracji, na przykład to, co znalazłeś w internetach, to możesz to przez miesiąc, dwa robić.
Jasne. W przypadku, gdy nie masz umiejętności, a masz wymyślony strój jak do cosplayu wręcz, no to trwa... Cosplayerzy mówią, ile trwa przygotowanie stroju Zul'jin? Wygrałeś Pyrkon.
Tak, trzy, trzy miesiące to jest dobry strój. Ale no maksimum mówisz dwa pięć.
Ile się namęczyłeś z cięciem opony?
Trzy i pół godziny.
A wyobraźcie sobie, że to są trzy kliknięcia w programie graficznym. To jest dla mnie pewnego rodzaju szansa. Osoby, które nie mają umiejętności, ale mają oko oraz determinację do tego, żeby siąść, klikać, są w stanie zaprojektować stroje, zaprojektować lokacje i stworzyć to, czego normalnie nie byłyby w stanie z powodów fizycznych. Zagrożenia. No niestety, one też są. Zagrożenia też muszą być, bo nic nie ma za darmo. Technologia niesie i szanse, i zagrożenia. Wyobraźcie sobie Adriana nałogowego gracza. Bo ja widzę larpy bardziej jako masową rozrywkę. Naprawdę widzę je w ten sposób i sam będę dążył, żeby w ten sposób działały. No i Adrian jest taką osobą, która chodzi od larpa do larpa, bo się tam świetnie bawi, bo poznaje nowe osoby, bo dla niego to jest wieczna impreza. Ma pełne prawo tak się czuć. Tylko problem zaczyna się w momencie, kiedy on nie tyle nie odróżnia świata wirtualnego od rzeczywistego, bo jak dla mnie to nie jest potrzebne, w pewnym momencie nie będziemy potrzebowali tego rozróżniać. Ale uzna, że jest w stanie robić wszystko, żeby, być, żeby świat wirtualny przysłonił mu świat rzeczywisty. Nie mam nic przeciwko całkowitemu przenikaniu się tych światów, mam dużo przeciwko wybraniu jednego konkretnego. Tak samo jak mam aktualnie bardzo dużo przeciwko ludziom, którzy wybierają jeden konkretny świat rzeczywisty, powiedzmy nie posiadają face'a, nie ma ich w cyfrowym świecie. Są ludzie wykluczeni cyfrowo. Ja w swoim czasie byłem latarnikiem dla Ministerstwa Cyfryzacji i uczyłem osoby sześćdziesiąt plus, jak poruszać się w internecie. Te osoby w pewnym sensie w aktualnym świecie są kalekie, bo nie wiedzą, jak załatwić rzeczy w urzędach, chociażby jak się dowiedzieć, kiedy wszystko już jest. Parę kliknięć. No i mam takiego Zenona, który wybrał sobie drugą ścieżkę. Straszne, nie? W pewnym sensie to nadejdzie. On na pewno. Dla nas to wygląda strasznie. I nie mam nic przeciwko takiemu w pewnym sensie światu. Dlaczego? Bo on nadejdzie. W takiej czy innej formie. Świat tego typu, gdzie będziemy się tylko, no może nie tak drastycznie, chociaż to byłoby dość zabawne i byłby to kolejny chichot historii, będzie, tak będą wyglądały gry w pewnym momencie. Może nie aż tak debilnie, bo ja nie widzę żadnych kontrolerów na całym jego ciele, no chyba że dosłownie cały mózg jest kontrolowany poprzez te okularki. Chociaż może.
Nikt nie jeździ bryczką. Zanim Harrison Ford wynalazł, wynalazł samochód i upowszechnił go, ludzie jeździli bryczką. Używali koni do poruszania się. W momencie, jak on wynalazł, większość osób nie wierzyła, że to się przyjmie. Jak dla mnie nie jest pytaniem, czy ta technologia wejdzie i zdominuje świat, bo ona to zrobi. Zrobi to i to brutalnie, nie pytając was, czy to jest potrzebne. Pytaniem jest, jakie korzyści możemy z tego wyciągnąć oraz przed czym możemy się ustrzec. I to jest takie pytanie, z którym zostawiam wam na, was na koniec. Mam nadzieję, że padną tu jakieś wnioski, pytania, bo trzeba się nad tym zastanowić. Fakt, nie będzie to w ciągu trzech lat. pięć, dziesięć, piętnaście? Naprawdę jestem solidnie przekonany. Aż może dlatego, że jestem po prostu futurystą. Ale piętnaście lat uważam za sensowne. Jakieś pytania? Komentarze?
Nie wstydźcie się.
Mateusz zachciał zardzewiałego topora. Ja sobie mam komentarz, bo tutaj takie właśnie pokazałeś te stroje, wirtualną rzeczywistość i tak dalej, ale w sumie ja na przykład chodzę na larpy właśnie dlatego, żeby spotkać ludzi, żeby odejść od tego komputera, przed którym siedzę czasami więcej niż osiem godzin dziennie. To jest właśnie, po to są larpy, nie?
Tak samo jestem korposzczurem.
<laughs>
Słuchaj, tutaj też będziesz spotkał osoby. Będziesz z nimi rozmawiał.
No tak, no na fejsie też spotykam, ale lepiej iść pogadać z kimś normalnie.
Nie, nie, nie jesteś w stanie ich dotknąć. Nie jesteś w stanie pocałować dziewczyny przez fejsa. Tutaj tak. Wyobraź sobie tego typu strój, gdzie dostajesz te wrażenia.
Rozumiem, nie? Ale to nadal wiesz, że to jest oszustwo, bo zakładasz ten strój, musisz się ubrać i tak dalej.
Jeżeli nie jesteś w stanie tego wykryć, jeżeli nie jesteś w stanie tego wykryć, co za różnica, czy coś jest oszustwem, jeżeli nie jesteś w stanie zdefiniować tego jako oszustwa?
Co? Hmm, ale... Nie, no to rozumiem, tylko mówię właśnie, ale w tej chwili dla mnie to jest takie jeszcze znowu zamykanie się da, dalej w domu, tak? Tak jak w filmie Surogaci, tak? Ludzie nie wychodzili z domu, tylko wypuszczali swoje awatary na, na miasto, nie? Aż w końcu wszyscy wyszli. Awaria prądu jedna zmieniła
Tak, ale widzisz, nie, y, uważam, że coś takiego się stanie.
życie ich. A całkiem możliwe, nie?
I dlatego nie uważam, aby się przed tym należało bronić. Bo jak wspomniałem, nikt już nie jeździ bryczką, ludzie nie wierzyli w to, że samochody wejdą. Ja wierzę, że technologia będzie się wbijać chamsko w społeczeństwo, bo ludzie tacy jak ja będą jej nałogowo używać. Bo jestem gadżeciarzem, lubię technologię, na część mnie stać, na część nie stać. Ale naprawdę, jeżeli byłoby mnie stać i gdybym miał porządnego smartfona, to zdjęcie porno food bym wklejał wszędzie, ludzie by mnie znienawidzili. Niestety nie ma smartfona, który to może robić. Więc technologia wejdzie.
Nie no, wejdzie na pewno, tylko mówię właśnie, że larp, ja na przykład gram po to, żeby się oderwać od tego, ewentualnie wykorzystać trochę tą technologię, no ale nie żeby siedzieć przy komputerach, żeby wyjść z domu właśnie do ludzi, nie?
No ja chciałem to połączyć właśnie.
Karolina Żarańska.
Karolina Żerańska, FunReal. Znaczy, jeżeli mówisz o zaletach takiej technologii, bez wątpienia dostrzegam tutaj możliwość na przykład chociażby zamiany takiej auli w piękną salę balową, jak najbardziej. Natomiast czego mi brakuje? Podchodzę na przykład do koleżanki, która stoi obok, witam się z nią, podaję jej rękę i w dotyku nie poczuję jedwabiu rękawiczki, tylko na przykład szorstki sweterek. Także pod tym względem no tutaj widzę pewne niedoskonałości. Czy są w ogóle jakieś koncepcje, jakby można to uzupełnić? Czy są jakieś propozycje rozwiązań takich braków?
Tak. Krótko mogę odpowiedzieć, tak, są takie rozwiązania. Polegają na tym, że zakładasz pewnego rodzaju rękawicę, która ci symuluje nacisk. Najgorzej jest z zapachami i smakiem. Wiesz, to, to potrzebowalibyśmy mieć coś w ustach i w nosie, jeżeli chodzi o oszukanie tego typu zmysłów. Ale jeżeli chodzi o sam dotyk, wzrok i słuch, te zmysły jesteśmy już w stanie dość wiarygodnie oszukać. Ba, mózg, kiedy nie posiada pewnego rodzaju informacji, sam ją tworzy. Zazwyczaj tak jest. Kiedy e, osoby są lekko ociemniałe, to one wyobrażają sobie, co coś może być, nawet jeżeli nie są w stanie tego zobaczyć.
Um, tak jak już mówiłem, Michał Sypko, Lifeform. Um, ja mam pytanie, znaczy tfu, ja właściwie mam takie stwierdzenie y, co do postawionej hipotezy w tytule prelekcji. Um, moim zdaniem rekwizyty będą ewoluować, y, ponieważ y, przykładowo system, który powstał na The Game, y, software na Androida i tak dalej, jest to swojego rodzaju rekwizyt. I pewny, i na przykład ja sobie wyobrażam larpy, na którym nie wiem, czy wszyscy słyszeli o projekcie Google Glass, na których właśnie, wyobraźmy sobie, że mamy
Tak. Kto wie, co to jest Google Glass? Wszyscy? Czy w... Dobra, inaczej. Czy jest chociażby jedna osoba, która nie wie, bo wtedy uważam to za sensowne wyjaśnić. Okej, jasne. Google Glass to są takie okularki, które mają i kamerkę, i wyświetlacz tutaj, powiedzmy. Jesteś w stanie sobie wyświetlać na bieżąco drogę, wiesz, przez Google Maps, używać po prostu wszystkich narzędzi Google głosowo. Jeżeli chcesz zrobić zdjęcie, to masz okularki Google Take a Picture. Zrobiłem zdjęcie. Przytrzymam przycisk troszeczkę dłużej, robię automatycznie film. Wyobraź sobie wszystkie narzędzia, jakie posiada Google, żeby zaimplementować je w okularach i używać głosowo, czy to na przycisk. I to już jest, bodajże kosztowało przedsprzedaż dla pewnych osób półtora tysiąca dolara.
Dariusz Rutka, Jami. Wspomniałeś o kombinezonach, dzięki którym będziemy czuli, że na przykład idziemy, tak? Jest problem, który będzie bardzo trudno przeskoczyć naukowcom, technice i nauce, mianowicie nasze ciało przeskakuje go w sposób naturalny, wywołując tak zwany paraliż senny w momencie, gdy doświadczamy różnych tam generowanych przez nas umysł obrazów, ale w momencie, gdy będziemy odczuwali, że idziemy lub że upadamy, nasz organizm automatycznie będzie próbował na to zareagować. Jest duże ryzyko, że Tak jak zasypiamy, czasami widzimy, jak drgamy, skaczemy, albo ktoś inny skacze.
Wiem, to jest bardzo fajne uczucie, kiedyś próbowałem je sobie wywołać.
To jest, to jest, to jest spory problem w rzeczywistości, który długo nauka go nie przeskoczy.
Mm, Problem uważam...
Za chwilę będzie jeszcze jedno, do, odpowiedz.
Bo wiesz co, błędnik będzie jeszcze problemem. Bo jakby nie było, wszystkie rzeczy, o których mówię, to są rzeczy, które działają na nasze zmysły masakrycznie zewnętrznie. Błędnik jest no, narządem, z tego co wiem, z tego co mnie uczyli, może błędnie, nie wiem, wewnętrznym i oszukanie błędnika, że my się faktycznie poruszamy, może być pewnego rodzaju wyzwaniem. Chociaż nie wierzę w to, że nie zostanie to, że ludzie nie znajdą sposobu, żeby to obejść.
Jest sporo koncepcji, na przykład bieganie na dużej kuli. Jest jeszcze jedna kwestia a propos właśnie wirtualnej rzeczywistości i przystosowania jakiegoś pomieszczenia na, nie wiem, potrzeby larpa, powiedzmy, klikamy kilka rzeczy i mamy komnatę zamkową, klikamy kilka rzeczy, jesteśmy wewnątrz jakiejś góry, jaskini. Prawdopodobnie każdy widział co najmniej raz jakąś projekcję trzy D na budynkach. Jest możliwe wykonanie tego wewnątrz sali, nawet domowymi sposobami, jeżeli ktoś ma Kinecta i projektor zwykły, można sobie ładnie oświetlić tutaj na przykład całe podium łącznie z katedrą, wyświetlacz, wyodrębnić bryły i tak dalej. W ten sposób już w tym momencie można przystosować dowolne pomieszczenie na potrzeby na przykład larpa scenografią w godzinę, półtorej, pomijając sam etap przygotowania programistycznego i grafiki.
Tak. Tak, no w tym momencie wystarczy być programistą, znaczy ja z, niestety wykształcenia i pracuję jako taka osoba. <laughs> E, wracając właśnie do samego przygotowania, jest aktualnie tylko jeden konkretny problem, jeżeli mówimy o stworzeniu tego typu miejsc i reagowaniu nimi na bieżąco. Lag. Czas pomiędzy reakcją gracza a reakcją postaci. W Oculus Rifcie jedną z gorszych rzeczy, jaką mi się spotkało, jaką ja się spotkałem, to był fakt, że naciskam sobie przycisk idź do przodu i on rusza, ale po chwili. Wiecie, w momencie, kiedy ja chcę iść i ja już się przygotowałem na to, że idę, po prostu widzę migające mi obrazy, to to się dzieje dopiero po chwili. Wszystkie rzeczy działają aktualnie z około sekundowym opóźnieniem. Ale to jest tylko kwestia czasu. I pieniędzy.
Krzysztof Chmielewski, Fanril, dobry wieczór. Chciałem się odnieść do tego, o co powiedział Mateusz Zachciał.
Dzień dobry.
Ja osobiście też wolę tą tradycyjną formę larpowania, gdzie mało jest multimediów, bo czuję się w tym lepiej, ale widzę ogromną szansę w rozwoju tych technologii dla wielu rodzajów larpów. Dlaczego? Rekwizyt jest póki co w tradycyjnych larpach w takim samym transmiterem informacji jak karta postaci. Jest również dwukierunkowym, na bieżąco pracuje przez całą grę, ale scenografia już nie. Scenografia jest w, jednokierunkowa. Wysyła od twórcy, od projektanta gry jakiś komunikat. W ten kierunek rzeczywist- rozwoju rzeczywistości rozszerzonej może to zmienić. I to jest szansa, z którą warto być na bieżąco, nawet jeżeli nie zawsze z niej skorzystamy. A druga sprawa, wspomniałeś o trudności związanej z w, zapachem, a w konsekwencji smakiem. Smakiem. Taka ciekawostka, telewizja aromatyczna to jest dwa tysiące czwarty rok, Singapur i Korea Południowa.
Mhm.
Tak? W, bardziej jako taka ciekawostka, dlatego że w, nie daje to, w, jeżeli nie włączamy innych bodźców na inne zmysły, to zysk jest nieproporcjonalny do kosztów, nie? Ale to się gdzieś już dzieje. W, jeżeli działo się lat temu prawie dziesięć i weszło w nie wiem w jakim zakresie, ale faktycznie do komercyjnej sprzedaży dla zwykłych użytkowników, to znaczy, że jeżeli teraz nie jesteśmy w stanie tego zrobić, to na pewno w przyszłości w, rzecz ta się uda, dlatego że jeżeli w, ktoś już poświęcił na to w, ileś kasy i już była na to jakaś potrzeba wykreowana, to do tego prawdopodobnie wrócimy dość niedługo.
Dokładnie.
Anna Filipiak, Wrocław Niezrzeszony. Generalnie uważam, że należałoby również zwrócić uwagę na to, że nie tylko mówimy o, powiedzmy, kwestii graficznej i tak dalej, ale również na to, że istnieje pewne zagrożenie pod względem sztucznej inteligencji. Nie ukrywajmy, ta dziedzina również się rozwija. W pewnym, w pewnym momencie, w pewnym momencie tak naprawdę okaże się, że nie potrzebujemy współgraczy.
Już są sztuczne inteligencje. Robot Google'a.
I myślę, że to jest ten problem, że nie będziemy, że możemy nie być w stanie rozróżnić, czy jest to rzeczywisty gracz, czy jest to tylko, powiedzmy, pewna projekcja.
Zadaję inne pytanie. Po co ci to rozróżnić, kiedy nie jesteś w stanie?
Jeszcze. Darek Domagalski, Żywia, Białystok. E, Tutaj ja się trochę nie zgadzam z tym i uważam, że to jest trochę eskapizm. Jakby ucieczka w technologię jest no, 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 mm, trochę niepożądana, kiedy chcemy żyć tu i teraz, no ale to jest już bardziej filozoficzna dyskusja. Chodzi mi o larpy i o zastosowanie tej technologii. Ja w swoich larpach stosuję no, najróżniejsze prezentacje multimedialne i zauważyłem ostatnio, będę od tego odchodził, ponieważ ludzie mi się za bardzo skupiają na otoczeniu, na, to, na tym, co widzą, zamiast na relacjach, na interakcji, na pewnej imersji. Więc jeśli chodzi o takie larpy w sensie wizualizacji, bardzo fajnie, tak? Ale jeżeli chcemy, nawet żeby, żeby te relacje nam zagrały, to z kolei może to rozpraszać i to, to jest taka moja uwaga.
Rozprasza ciebie dlatego, że jest to element zewnętrzny, a ja już zakładam w tym, co mówiłem, że jest to na tyle realistyczne, jakby nie było rzeczywistość rozszerzona, że nie jesteś w stanie rozróżnić, czy jest to prawdziwe, czy nie. I wracając do tego, tego pytania, bo naprawdę ja nie widzę potrzeby rozróżniania tego, czy jest to sztuczna inteligencja, czy jest to gracz, w momencie, jeżeli to działa. Jeżeli coś jest głupie, a działa, to nie jest głupie dla mnie.
To znaczy, tutaj powiedzieć, że, że jeżeli, że jeżeli nie będziemy rozróżniać, czy to jest rzeczywistość, czy to jest iluzja, tak, no chyba dwa lata temu czytałem opracowania z kognistyki najnowsze, to się okazuje, że nasz mózg reaguje w ten sposób, że być może jesteśmy sterowani, więc Prawdopodobnie się okaże, że my sami jesteśmy w jakiś sposób w jakiejś rzeczywistości wirtualnej, więc po co uciekać znowu od niej, tak?
Mam dość inżynierskie podejście do tego. Okej. Wiesz, fapanie technologiczne.
No tu dobrze byłoby przypomnieć, nie wiem, jest Marcin Słowikowski na sali? To, a tu się schowałeś. Słuchajcie, w larp System, tak? Ja chciałbym, korzystając z takich rozwiązań, kiedy będę już na tyle doskonałe, żeby mnie skutecznie oszukać, mieć taki mechanizm bezpieczeństwa, żebym w pewnym momencie gry nie zadał, nie musiał zadać sobie pytania, ej, czy ja też jestem botem? Nie? Dla mojego komfortu psychicznego jest bardzo ważne, żeby mieć tą przypominajkę na pulpicie.
To jest już dobre pytanie.
Nie? I do tego chyba zmierzałem.
Widzę, że dobrze piłeś wczoraj, <laughs> bo takie rozkminy zazwyczaj są na kacu.
Ale u niego w larpie już coś takiego wystąpiło.
Znaczy, same tego typu koncepcje są, ale ja osobiście zawsze broniłem się przed tego typu pytaniami, pytaniem, po co mi odpowiedź, czy faktycznie tak jest.
Okej, jeszcze.
Bo widzisz, jeżeli sam jestem programem nawet, załóżmy, pobawmy się w tym momencie, tak troszeczkę, jeżeli sam jestem programem i dobrze się bawię i czuję to, co czuję, mam pewne plany na przyszłość, to po co mi zastanawiać się, czy ja jestem programem? Wiesz, to, to jest pytanie dla mnie na równi o, w pewnym sensie rzucę, o sens życia, którego nie lubię, bo uważam, że na to pytanie, tego pytania nie powinno się zadawać, na nie odpowiadać. Bez kitu, czy jestem człowiekiem, czy programem, ja chcę zrobić tak, żeby czuć się dobrze i wiecznie się bawić. Ewentualnie coś osiągnąć, czuć, że coś osiągnąłem. Nieważne w jaki sposób.